Cześć. Dzisiaj to, co chciałem Wam pokazać, to są e, takie racje żywnościowe firmy N R G. Właściwie to nie jest może firma, firma to jest Track and Eat. E, to są racje żywnościowe po prostu N R G pięć. E, są to bardzo fajne racje żywnościowe o tyle, że e, ich e, okres ważności to jest dwadzieścia lat. Także przez dwadzieścia lat nie wiadomo, co się wydarzy, zawsze można mieć mm, takie coś e, w pogotowiu. E, jedna racja żywnościowa to jest pięćset gram e, i ta jedna racja, jeszcze to sprawdzimy, ale zawiera chyba, e, jeżeli dobrze pamiętam, dwa i pół tysiąca e, kalorii, ale to zaraz sprawdzimy na takim opakowaniu, bym powiedział, jednostkowym. Tu jeszcze w środku powinna być niespodzianka, ale zobaczymy po kolei. Okay, to jakieś bąbelkowe upychacze. No tu będzie ta niespodzianka, ale to zaraz. I teraz taka jedna racja żywnościowa. Dobra. To jest coś takiego. Ok. Myślałem nawet, że opakowanie będzie większe, raczej wielkości ryżu. Tutaj e, to jest no, sporo mniejsze, jak, jak nie jak pół opakowania ryżowego, ale dość ciężkie za to. E, o, to tak jak mówię, to jest dokładnie dwa tysiące trzysta kalorii. A, lactose free, G M O free, vegan, wegańskie. Można to zjeść na sucho, można to rozrobić z wodą albo mlekiem. A, tu mamy pełną e, tablicę, jaki jest, jaki jest tego skład odżywczy. Tu mamy skład, jeżeli chodzi o, o składniki. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać w środku. Tak jak widzicie, to jest opakowane pewną taką, można powiedzieć, folią, ale naprawdę hermetyczną. To jest widać sprasowane, tu nie ma w ogóle w środku powietrza. To jest taka dość gruba folia. Tu można to rozedrzeć, żeby to w ogóle otworzyć. Ja nie będę tego robił, bo szkoda mi dwudziestu lat. E, natomiast jest to gruba folia, która właśnie e, sprawia, że ten produkt jest ważny dwadzieścia, aż dwadzieścia lat, tak? E, sama forma tego to jest taka, takie, takie tab-, dwie tabliczki, jak się, tak już się spodziewam, takie dwie tabliczki e, suche e, do, mówię, do, do gryzienia albo do rozrobienia tego z wodą lub, e, lub e, mlekiem. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jaki to ma smak.
Natomiast, e, natomiast umówmy się, że to nie jest na niedzielny obiad, a na sytuację jakąś tam powiedzmy kryzysową i głównie chodzi o ten długi okres ważności, e, jaki w tym, jaki w tym przypadku mamy. Dobra, słuchajcie, to myślę, że na tyle. A, jeszcze jest ten, zapomniałbym, jeszcze bonus, coś tutaj co mieliśmy. Są takie rzeczy z tego samego sklepu, e, które, które też e, przyszły razem z tymi racjami. E, jedna z tych rzeczy to jest taki łyżkowidelec e, do jakichś, e, łyżkowidelec nóż nawet, o przepraszam, e, do e, jakichś konserw e, albo rzeczy takich biwakowych z takiego plastiku, ale do, dość wydaje się wytrzymały e, i przyjemny. E, Light My Fire, no ciekawe. E, więc to jest, to jest jakby jedna rzecz. To jest opisane jako Spork Extra Medium. Ok. A, a drugą rzeczą jest e, łyżka teleskopowa do jedzenia ze słoików, takich typowo ze słoików, szczególnie jak są takie głębokie. Jak widzicie, no jest dość długa do wyciągania czegoś z głębokich naczyń, jakichś, nie wiem, butelek to ciężko, do butelki będzie ciężko pewnie włożyć. Głównie jakiś, jakiś yy, taki bardzo długi słoik albo butelka ty, z takim e, otworem typu Big Wick. Nawet nie będę tego wyjmował, wydaje mi się, że nie ma sensu, to każdy widzi, jak to wygląda, teleskop działa. Jeżeli chodzi o sam, samo tworzywo, to dość, e, dość też fajne. Chodzi to dość regularnie. Także całkiem fajne produkty, takie biwakowe. Tutaj mamy rację jeszcze do tego. Tam widzieliście, ich było e, dokładnie dwanaście sztuk. No dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!